I witajcie, ja jestem Marz i witam was w moim takim małym materiale, pomyśl, pomyślałem, że zrobię, o grze, która e, no jeszcze w sumie nie wyszła, <clears throat> jest obecnie w fazie beta, e, a nie widziałem, żeby zbyt dużo o, nim, o niej było w polskim internecie, więc pomyślałem, że może wam ją przybliżę. E, chodzi mi o grę oczywiście Tribes Ascend, co też widać tutaj jest pięknie napisane, ładne logo. Um, tak, co to jest? Jest to oczywiście, no może nie oczywiście, ale jest to strzelanka. Tak jak wszystkie gry z serii Tribes, bo Tribes to jest w sumie dosyć stara seria, niezbyt ciesząca się popularnością, choć dosyć znana w sumie. Ma pewne grono swoich sympatyków, gdyż jest to gra bardzo, bardzo specyficzna. Specyficzne w niej jest parę rzeczy, na przykład to, że jak widzicie tutaj gramy kolesiami w power armorach z jakimiś w ogóle super rzeczami. Charakterystyczne jest to, że są jetpacki standardowo w serii od samego początku. Oraz jeszcze jest to ważne w tej serii, że wszystkie chyba bronie, albo prawie wszystkie, są hmm, dużo bardziej realistyczne w swojej nierealistyczności. Czyli pomimo tego, że... Czyli, um, e, może wytłumaczę to w ten sposób. E, wy wszyscy chłoptasie od Call of Duty czy Battlefieldów tak uwielbiacie te swoje gierki, bo są takie realistyczne i wszystko w ogóle tam są jakieś modele broni prawdziwe, coś tam, straty taty, ale żaden z was nie bierze pod uwagę tego, że bronie w tych grach są naprawdę dupa nierealistyczne, ponieważ działają na tak zwanej zasadzie hit scan, czyli tak jak, jak wycelujecie ten swój celowniczek, to tam automatycznie pada strzał, czyli nie jest pod uwagę brane e, masa pocisku, nie jest pod uwagę brane to, jak długo on leci. No po prostu naciskacie przycisk i już od razu w tym momencie tam dolatuje. Tutaj tak nie jest, tutaj większość klas ma, większość broni ma po prostu, strzela rzeczywiście nabojami, które widzimy, jak lecą przez pole bitwy i na przykład wybuchają, bo większość broni tutaj jest wybuchowa jednak. No i to jest, to są właśnie te charakterystyczne cechy tej serii. W tej serii doszło parę rzeczy, na przykład możemy jeździć na nartach sobie, <laughs> tak to jest tu nazwane, skiing, nie wiem jak to po, po polsku przetłumaczę, nie wiem, szybowanie czy coś takiego. No i to, że mamy tutaj, widzicie, już tu mam otwarte okienko, w której jest, mamy do wyboru różne klasy, które możemy sobie skustomizować. Ponieważ to jest beta, to ten, to nie wszystkie opcje są wciąż dostępne, na przykład nie można zmienić wyglądu zbroi, skinu, ale możemy tu zmienić sobie dowolnie klasy, tutaj one są, po, po, są zablokowane, jeszcze można odblokować albo przy pomocy pieniążków, które się kupuje na stronie gry, albo przy pomocy doświadczenia, które się zdobywa oczywiście grając. Na początku mamy te trzy tutaj te trzy klasy. Pathfinder, Soldier i Juggernaut, czyli taki jakby zwiadowca szybki, żołnierz, no i taki tank w dużej, ciężkiej zbroi. Możemy tutaj wybrać sobie po kolei jedną główną broń i jedną poboczną broń, które też oczywiście trzeba odblokować za pomocą pieniędzy albo doświadczenia i jeszcze należy potem upgrade'ować. O, tutaj druga broń, shotgun albo karabin. Mamy oczywiście, wybieramy sobie, jakie granaty chcemy mieć. <clears throat> Nawet ja tu mam wszystko poblokowane, bo prawie nic nie grałem. Ja to zacząłem grać dopiero przed paroma dniami. I mamy też perki, czyli premie dodatkowe, które odblokowujemy je. I odblokowujemy je, zdaje się, dla wszystkich klas, czyli jak odblokuję sobie tutaj looter, to mogę potem tego lootera użyć w każdej klasie. E, jeszcze może szybki look na settingsy, settings, na ustawienia. E, bardzo mi się podoba to, że jest dosyć sporo opcji. E, choćby na przykład w, możemy, patrzcie, tutaj wszystko możemy sobie przypisać, wszystkie klawisze i bardzo dobrze. E, tak. I to tyle, jeśli chyba chodzi o menu i wszystkie takie rzeczy. Tutaj mamy dwa, dwa tryby rozgrywki, dwa tryby rozgrywki, które są jeszcze zablokowane i dopiero później dojdą, ale tu już widzimy, są trzy, e, trzy, które już znamy, e, które już są odblokowane i które są dosyć znane z innych gier tego typu. Mamy zwykły deathmatch, Capture the Flag, czyli łapanie flagi oraz e, Rabbit. Nie jestem pewien, co to jest, nie grałem w to jeszcze. Wydaje mi się, że po prostu goni się jednego kolesia, że cała drużyna goni za jednym kolesiem z przeciwnej drużyny. No ale dzisiaj pokażę wam Team Deathmatch, tak żeby pokazać wam, jak to wszystko wygląda ogólnie. Jest już, jest, pomimo że to jest beta, to bardzo dużo jest map. I dzięki temu, że to jest beta, gra bardzo dużo się zmienia, bo ona jest już betą, otwartą betą od chyba, ja wiem, z czterech tygodni, pięciu może. I od tego czasu bardzo dużo rzeczy się zmieniło z tego, co widziałem i słyszałem. I dobra, zacznijmy trochę grać. Pod prawym przyciskiem myszy mamy taki jetpack, jak, jetpack, jak widzicie. Można sobie normalnie chodzić, ale dużo fajniejsze od chodzenia jest to właśnie szybowanie. Widzicie, tutaj pojawiły mi się teraz dwa takie cosie po bokach, wskaźniki prędkości. To są, to jest ilość chyba mil na godzinę, z jaką jadę. I no, o kurczę, nie wiedziałem, że tu jest obrażenie od spadania. I widzicie, że tak sobie mogę szybować strasznie szybko. O, a to jest to, co mówiłem. E, bronie, e, bronie mają e, pociski, które lecą i część z nich wybucha. Nie jestem jeszcze w to zbyt dobry. Najgorsze jest to, że nie mamy zbyt dużej kontroli tak naprawdę.
Jest bardzo trudno kontrolować to, gdzie się leci, to, gdzie się jedzie, ponieważ no naprawdę strasznie szybko tutaj się jeździ. Tu widzicie sto, sto kilometrów na godzinę. Prędkości są dosyć spore. Jeszcze no jak wszyscy wszędzie strzelają. I większość broni właśnie wybucha. W ogóle e, ta broń, którą mam teraz, Spin Fusor się nazywa, to jest taka jakby kanoniczna gra, tfu, kanoniczna broń serii. W sensie, ojej, zabili mnie. Shotgunem mnie zabili. Mój Boże. Tym Spin Fusorem właśnie się ta, ta gra jakby charakteryzuje, to tak, tak na boku do powiedzenia. O, strasznie trudno się z tego wszystkiego celuje, bo właśnie widzicie, trzeba brać pod uwagę to, że pocisk potrzebuje jakiegoś czasu, żeby przelecieć sobie, co nie jest proste. No, chodźcie tu. Jeszcze to, co chciałem chyba powiedzieć, ale jakoś zapomniałem. Szybując mamy po prostu jakby wyłączony... Ojej, jestem za blisko ziemi. Szybując mamy jakby wyłączone, wyłączone tarcie i w związku z, z czym mamy bardzo, bardzo jesteśmy bezwładni. Dlatego nie możemy, bardzo trudno jest sterować, kiedy się szybuje, nie można po prostu skręcić sobie tak łatwo. Trzeba po prostu odepchnąć, najlepiej jest się odepchnąć trochę tym jetpackiem, żeby zmienić kierunek, w którym się jedzie. I zaraz uda mi się... O, prawie! Ojeju. Ojeju. To jest e, jedna z niewielu gier, w których bunny hopping jest rzeczywiście realistyczny i może być bardzo przydatny. Zaraz weźmiemy shotguna, bo mam tu shotguna. Shotgun, shotgun jest jednym z tych, z tej broni, które chyba mają hitscan, czy, czyli e, jak ten, czyli nie jest brana pod uwagę masa i e, prędkość pocisku, tylko po prostu tam, gdzie uderzymy, tam, tam gdzie strzelimy, tam od razu trafiają pociski. O Jezu, zabili mnie, no, shotgunem. Ale właśnie, e, żeby zrównoważyć to, że od razu można nim trafić, to zadaje shotgun bardzo małe obrażenia. I jedyny sens używania shotguna to jest dobijanie właśnie kolesi, którzy mają troszkę życia im zostało. No chodź tu. Oj, co za cham. Dobra, jak teraz, jak teraz zginę, to postaram wam się pokazać inną klasę. Postaram wam się pokazać Soldiera, czyli ee, no żołnierza po prostu. Uuu, tu jest granat. Mój Boże, właśnie, rzucimy granat. Aj, prawie. Serio, ja w poprzedniej części nie grałem, mimo że miałem, miałem chyba jedną czy dwie części poprzednie. Miałem Tribes Vengeance, nie wiem, która to jest część. W sumie tych gier chyba z cztery były, czy pięć. Eee, tak, miałem jedną z poprzednich części, ale jakoś nie zagrałem w niej sobie. Dobra, zmieńmy, zmieńmy klasę.
Będziemy teraz żołnierzem. On ma taką ciekawą broń. Ma... Widzicie, Assault Rifle. Ma zwykły karabin maszynowy. Tylko spójrzcie, jak ten karabin maszynowy strzela. Widzicie? Czy to nie jest piękne? O Jezu. Muszę przestać. Tylko problem jest taki, że ten karabin maszynowy jest tak naprawdę bardzo, bardzo słaby, no więc... Jedyne, co się opłaca grając... O ja pierdzielę. Jedyne, co się opłaca grając Soldierem, to jak najszybciej sobie odblokować Spinfusor. To, co widzieliście, ten Pathfinder, ten zwiadowca ma to już odblokowane na starcie. A tutaj tym Soldierem trzeba właśnie tą broń, tylko troszkę mocniejszą, odblokować najpierw. I to się opłaca bardzo szybko zrobić, bo no ten Assault Rifle... Uh, Assault Rifle, kurde, <laughs> jak ja spolszczam. Uh, ten, ten karabin uh, szturmowy. Właśnie on na początku był... Właśnie to jest... <coughs> Przepraszam, jestem trochę chory. Um, to jest właśnie znak tego, że oni słuchają, to jest wciąż beta i właśnie słuchają tego, co ludzie chcieliby mieć. I Assault Rifle na początku był e, bronią typu właśnie hitscan, ale ludziom się to nie podobało i dlatego zrobili ją e, tak jak resztę broni, zrobili ją automatyczną. Okej. A nie, no giń, chamie, giń. Tak, jak widzicie, te wszystkie bronie takie niewybuchowe zadają bardzo mało obrażeń. Ale jest to właśnie kwestia balansu, choć no nie wiem, może po prostu jestem za słaby. O Jezu, ty, nie wiedziałem, że można coś takiego zrobić. O ja. No, niespecjalnie lubię Soldiera, dlatego przełączę się szybko. Nie grałem jeszcze Juggernautem, więc zagramy Juggernautem. Zobaczymy, jak nim się gra. Nie wiem w ogóle, co on ma za bronię. A, mam duży Spinfusor, ale on jest wolny. Mój Boże. A to jest chyba wyrzutnie granatów. Tak. Dobra. Jeju, ale to jest ciężkie chamstwo, ale ile ma życia. Okej. To jest jedna z tych gier, które są niby łatwe do grania, ale bardzo trudne do opanowania, bo... O, o, udało mi się go siepnąć chyba. Bo jak widzicie, no strzelać każdy potrafi, nie? Ale zrobić to w jakiś konkretny, porządny sposób, żeby kogoś zabić, to jest trudne. Tylko, tylko w jednym meczu dotychczas udało mi się... Tylko w jednym meczu dotychczas udało mi się kogoś rzeczywiście tak, tak ołnić po prostu, ale to dlatego, bo były chyba same nuby na serwerze. Bo naprawdę tutaj problemem tej gry jest chyba to, że większość graczy to są starzy wyjadacze z poprzednich części oraz ludzie, którzy zaczęli grać gdzieś na początku bety. Także w zasadzie nie ma co z nimi gadać. Fajne jest to, że możemy sobie e, szybować dalej. Możemy sobie szybować jakby plecami do przodu.
a strzelać do tyłu. To jest całkiem przyjemna rzecz. Kurde, nie, nie podoba mi się ten. Mi najbardziej się podoba ten mój Sentinel, którym gram na co dzień, że tak powiem. I go też będę uzupełniał. I teraz jak padnę Juggernautem, to wezmę. On, ten Juggernaut jest stanowczo za wolny. Zobaczcie, jak się wolno nim... O, już przegraliśmy. No dobra, to pokażę wam przynajmniej, jak wygląda ekran zamknięcia. E, tu widzicie, dostajemy medale za różne rzeczy. E, dostajemy za to, za, za asysty, za zabicia i za wszystko. Tutaj pokazane są nasze X P-ki, zdobywamy oczywiście poziomy. No i można sobie dodatkowe, bo z tego co wiem nie dostajemy całego X P, które zarobiliśmy, tylko część musimy sobie kupić jakby tym boostem, a boost się kupuje za pieniądze. Trochę głupie rozwiązanie moim zdaniem, no ale mniejsza. Tak. Hmm. Może jeszcze szybko jeden mecz Capture the Flag. <clears throat> Tak. Ważna rzecz dla was wszystkich, którzy chcecie w to zagrać. Słuchajcie uważnie. Ta gra jest obecnie za darmo. To znaczy beta jest za darmo. Jedyne co musicie zrobić, żeby dostać klucz do bety, to wejść na stronę na Facebooku tej, tej gry właśnie. Wpiszcie po prostu Tribes Ascend i będziecie mieli na Facebooku, szukaj. Oraz polubić ich kanał. Jeśli polubicie ich kanał, znaczy kanał, polubicie ich stronę na Facebooku, automatycznie otrzymujecie dostęp do bety. Więc myślę, że to bardzo, bardzo fajna sprawa. Oj, może uda mi się flagę. O, fajnie, dobra. E, tak. Fajne jest to, że nie musimy tutaj, nawet jak się... Nie ma czegoś takiego, że o, jak nie zabijasz, to, to nie dostajesz expa i przegrywasz. Tylko nawet jak się niespecjalnie tutaj angażujemy w samą bitwę, tylko na przykład właśnie zdobywamy flagi albo odzyskujemy flagi, to wciąż dostajemy expa właśnie za na przykład za asysty, za zdobywanie flagi. Nawet z tego co wiem, za udział w meczu dostaje się yy, X P, X P, czyli nie, nie musicie nawet nikogo zabić w meczu, ani nawet wygrać mecza, meczu, mecz, ale nawet jak już yy, zagracie, to wam się dostaje expa. Dobra, na tej mapie jeszcze nie grałem, więc trochę sobie poszybuję. Co to jest? Nie wiem, co to jest. No, mniejsza. Okej, chodź tu, chodź tu. A, ładnie go trafiłem. Szkoda, że nie udało mi się go zabić. Ojej. Jak wygląda... O, nie, ja jestem, ja jestem niebieskimi, to mi się, mi się tu wygrywa chyba. Ale mają naszą flagę i trzeba ją odzyskać szybko. Zaraz może uda mi się go przejąć. A nie mam energii na jetpacka. Chodź tu, chodź tu, chodź tu i bum! Aj, za późno.
Może uda mi się go przejąć. I chodź tu. Oj, dobra, trafiłem go. Teraz w tego. Aj, no patrzcie, minęli się dwóch z flagami. E, moja ulubiona mapa to jest taka fajna jedna... Um, nie pamiętam, jak się nazywa. O! Widzicie, są nawet pojazdy. Nie widziałem jeszcze pojazdów, ale widać są. W ogóle e, ciekawa sprawa. Oj, czemu się musiał skończyć? No jeju. Oj, nie mam amunicji. O mój Boże, jestem martwy. <laughs> Jestem słaby w tą grę naprawdę, jakby większość strzelanek. Strzelanki to nie jest mój typ gry, ale lubię od czasu do czasu się po prostu postrzelać. W każdym razie e, jest tutaj pewien aspekt taki budowania, budowania jakby e, swojego przyczółka właśnie z flagą, bo macie, można budować jakieś generatory, można budować wieżyczki. Jest nawet klasa technika, która, którą trzeba odblokować, który zdaje się może właśnie budować różne rzeczy na polu bitwy. Więc gra jest całkiem rozbudowana, to nie jest tylko tak, że się jeździ na nartach i strzela. No.
We have captured the Blood Eagle flag.
No fajnie, udało nam się przejąć flagę. Co ja spróbuję zrobić w ogóle? E, większość... Ojej, straciłem całą prędkość, co za dupa.
We have the Blood Eagle flag.
Z tego co wiem, to większość e, tych przyczółków z flagami ma, ma przed sobą jakąś taką, e, takie wejście, żeby można było stamtąd się ładnie wybić właśnie.
The Butchers have our flag.
Ale nie wiem, spróbuję, nie wiem, teraz mają chyba, już ich flagę mają, więc...
Secured their flag.
A nie, dobra, przywrócili swoją flagę, więc może uda mi się tak wyskoczyć. O nie, nie, ojeju. No i właśnie tego nie należy robić. Tego nie należy robić, co ja zrobiłem. Ojej. O właśnie, widzicie, tędy można sobie wyskoczyć pięknie. O, i ładnie go trafiłem. Chyba nawet trafiłem go w locie, chyba to nie był wybuch. I, i... Wiecie, co mi to przypomina? Nie wiem, czy może ktoś z was, z moich graczy grał... O Jezu, ty chyba mi headshota sprzedał normalnie.
Secured their flag.
Nie wiem, czy ktoś z was grał w oryginalnego Red Faction. Tak po multiplayerze. W każdym razie tam w pewnym momencie jedyny sposób, żeby dostać się na multiplayera, jedyne gry w multiplayerze, jakie były robione, to były tak zwane e, railgun maps, czyli jedyna broń, która była dostępna, to railgun, czyli taki, taki jakby karabin snajperski, który strzelał wielkim promieniem laserowym. I właśnie on też miał, to było strasznie trudne, żeby w kogoś trafić, tak trzeba było celować trochę przed nim i o, zabiłem kogoś, yeah! Oh yeah! No mi się kogoś zabić.
<laughs> W każdym razie był ten railgun, taki karabin snajperski, który strzelał wielkim, wielkim laserem. I właśnie też trzeba było mierzyć tak trochę przed kolesiem, trochę w jego nogi. I tak mi bardzo przypomina właśnie ten mod do Red Faction, a ponieważ bardzo długo w niego grałem, to no bardzo podoba mi się ta gra. Jeszcze to, ta mapa może nie do końca to pokazuje, ale naprawdę ta jest taka z takimi jeziorami i tam są takie dużo takich właśnie, ta mapa jest strasznie płaska, tam jest strasznie dużo takich małych właśnie e, górek, po których można się fajnie ślizgać. I strasznie fajnie się tam, strasznie fajne pościgi się tam robi, takie dosłownie, po prostu jedziecie za jednym kolesiem i strzelacie w niego. No. I to w sumie tyle, jeśli chodzi o Tribes Ascend. Naprawdę godna polecenia gra. Może jeszcze jak będziecie chcieli, zrobię jakieś z niej filmiki. Eee, tak, mówię, teraz mam ferie, więc mam trochę czasu, mimo że się uczę. <clears throat> Uczę się w ferie, tak. Ale mam trochę więcej czasu, z czego się bardzo, bardzo cieszę.
Our flag is secure.
I jeśli chcecie, to zrobię jeszcze coś, jakiś materiał z tego, jeśli nie, to z czego innego. Tam widziałem pod jednym z moich vlogów, był, to znaczy w jednym z moich vlogów, pod tym najnowszym vlogiem, który wstawiłem niedawno, prosiliście, żebym powiedział coś o moich, o, o, o systemach R P G, w które gram, które mam. Chyba to zrobię. No bo skoro mnie o to prosicie, no to czemu miałbym tego nie zrobić? Tak, i tyle, dobra. Jeszcze raz przypominam, dostęp do bety jest za darmo. Zachęcam, żebyście sobie ściągnęli betę. Wystarczy polubić stronę tej gry na Facebooku. O, i tą piękną śmiercią zakończymy ten materiał. Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć!